Woli słów. W oczach mi trochę ciemno, broniliśmy Lwów. Zostaniesz biedna samotność za główce bal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal.
Z nastrojem nostalgii za utraconym Lwowem przechodzimy znów w barwny świat szwoleżerów i ułanów. Kolejny utwór to zbiór żurawiejek. Żurawiejki przywędrowały do Polski z Rosji i szybko stały się bardzo popularne. Mianem żurawiejek określa się żartobliwe utwory opisujące poszczególne pułki kawalerii. Inspiracją do ich napisania były mniej lub bardziej poważne wydarzenia z życia danego pułku. Czasami ułani układali żurawiejki o własnym pułku, czasami o konkurencyjnych, często z nich szydząc. O każdym z przeszło 20 pułków kawalerii II Rzeczypospolitej powstało przynajmniej kilka żurawiejek, więc łącznie jest ich sporo ponad 100. My zaśpiewamy kilkanaście wybranych.
Kolejna piosenka napisana przez żołnierza i dziennikarza Adama Kowalskiego w decydujących o losie Polski dniach sierpniowych 1920 roku opowiada o tym, co działo się z legionistami po śmierci. Zaśpiewajmy więc Leguny w niebie.
Teraz zaśpiewamy najpopularniejszą w okresie międzywojnia pieśń kawaleryjską. Stała się znana przypadkiem, dzięki temu, że pewnego dnia jeden z pułków był wizytowany przez najsłynniejszego ułana Rzeczpospolitej, adiutanta marszałka Piłsudskiego, Bolesława Wieniawę Długoszowskiego. Tam utwór powstał i przez długi czas nie był znany poza tym oddziałem. Gdy Wieniawa go usłyszał, tak mu się spodobał, że przypisał tekst oraz nuty i zabrał do Warszawy. Za jego sprawą wkrótce piosenka stała się popularna wśród wszystkich oddziałów kawaleryjskich i była przez nie niezwykle chętnie śpiewana.
Całować panny, kochać mężatki, i po ułańsku ostro żyć. Gdy usta rozkaz, pójdziemy w pole, Rzeczpospolitej oddamy krew. I w szwoleżerskim, rycerskim kole będziemy nucić taki śpiew. I w szwoleżerskim, rycerskim kole będziemy nucić taki śpiew. Niech wino, szwoleżerowie, na cześć minionych bojowych lat. Niech żyją nasi dzielni wodzowie, niech żyje duch nasz armii kwiat. Niech żyją nasi dzielni wodzowie, niech żyje.